Przyjechałem tutaj specjalnie, żeby promować OSP, ponieważ zawsze się z nimi integrowałem i zawsze chcę się integrować. Dlatego jak tylko będę mógł, to będę promował. Cieszę się, że tu jestem i będę walczył.
Czyli tak, linia Sawna, jeden błąd, niezgodność wykonania z opisem w regulaminie, to łączenie smoka. Zaczęliście dobrze, a skończyliście na glebie, a to musi być cały czas w powietrzu.
Smok.
Zaczęliście łączyć dobrze, a zjechaliście na glebie i w końcu na glebie żeście kluczami dociągnęli.
Okej.
Czyli to jest błąd za 5 punktów.
To musi być w powietrzu.
Rozdzielacz, linia główna, bez błędu.
Okej.
Pierwsza rota, bez błędów.
Bezbłędnie.
Druga? Gra. Czyli ogólny czas będziemy mieli 56,8, tak?
Okej.
Czyli z tymi punktami karnymi. Dzięki.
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 W sobotę odbyły się zawody gaśniczo-pożarnicze. Miałem przyjemność znów dołączyć do mojego teamu i jak 2 lata temu reprezentować moją drużynę OSP Gorzyca. Było fantastycznie. Zaliczyliśmy parę błędów, ale ogólnie była świetna zabawa i mam nadzieję, że będę miał przyjemność jeszcze nie raz uczestniczyć tutaj w tych zawodach.
Dlaczego pan działa w straży?
Działam w straży, ponieważ ja jestem dumny, że mogę być członkiem OSP Gorzyca w tym wypadku, a bardziej teraz reprezentacyjnie, ale duchem cały czas jestem z chłopakami. To jest bardzo ważne dla mnie. Kiedyś dom mi się palił i gdyby nie jednostka Ochotniczej Straży, która zawsze jest gdzieś tam w pobliżu w danym terenie, ponieważ na wsiach często bywa, że państwowa jednostka jest dosyć daleko zalokowana, więc tym bardziej to jest dla mnie ważne i będę cały czas starał się promować i uczestniczyć w tego typu na przykład imprezach.
Sauna bez błędu. Główna? Pierwsza? Druga, rozumiem. Czy coś dowalimy? Tobie nadzieja.
Tobie nadzieję.
Drugi autograf. Może później w skrócie. Albo drobnym druczkiem.
Jeszcze jest Focia.
Dzięki. Sweet Focia.
Dla nas postarali się.
Rozsypało się. Rozsypało się. Proszę bardzo, od spodu. Gratulacje.
Dziękuję.